Cześć, witam wszystkich w nowym odcinku. Skromnym rzutem na silnikownię pokażę Wam, co słychać, co się kręci, co się rozkręciło, co się rozłożyło na ten moment. Słuchajcie, mamy kolejnego pacjenta typu John Deere czterdzieści czterdzieści pięć. To jest ostatni z silników, który został mi dostarczony do remontu. E, tak jak widzicie, mamy go rozłożonego na czynniki pierwsze. To jest ta jednostka, która była zalana wodą. Pokazywałem niegdyś e, zdjęcia, jeżeli chodzi właśnie o górę, zestawy naprawcze, jak to wyglądało. No i po rozłożeniu go na czynniki pierwsze oczywiście widać ślady e, pobytu wody. Mamy skorodowany wałek rozrządu, skorodowane korbowody, skorodowany wał, ale oczywiście yy, ta korozja na nim nie jest w niczym jakaś tam yy, uszkadzająca go, nic mu się nie dzieje, trzeba go po prostu wyszlifować w tym miejscu, gdzie jest ta rdza, ale yy, nie nastąpi montaż tego wału, ponieważ ten wał, pierwszy, który udało mi się tutaj tak trafić, powiem szczerze, kwalifikuje się do szlifu, jest zbyt zużyty, ma zbyt duże uszkodzenia na czopach korbowodowych, jak i głównych. Tak więc remont tego silnika na razie stoi. Czekam na decyzję klienta, co tutaj zostanie zarządzone. Większość te części do tego silnika już mam przygotowane. Mamy zakupione praktycznie wszystkie potrzebne części do jego montażu. Wszystko w oryginale, tak jak widzicie, tej marki. Nawet i zestawy naprawcze, wszelkiego rodzaju uszczelniacze, wszelkiego rodzaju panewki. Choć teraz właśnie nie wiadomo, bo tu są zakupione panewki nominalne, ale nie wiadomo, czy będzie szedł szlif, czy będzie szedł drugi wał. To już wszystko wyjdzie w praniu, tak więc ten silnik będzie zrobiony na, pew- na pewno w bardzo dobrej jakości częściach, ale jak z nim będzie, to wszystko okaże się w przyszłości. Na razie chciałem właśnie Wam zaprezentować, że, że jest taka sytuacja z tą jednostką. No i tak na dobrą sprawę powiem Wam szczerze, już po kilku tych silnikach już znam je praktycznie na pamięć. Już pamiętam wszystkie momenty do kręcenia, co gdzie, jak powinno być, ale dla pewności jeszcze człowiek sprawdza. No i już ta jednostka nie ma przede mną żadnych tajemnic. Tak więc, tak więc już w tym silniku mogę powiedzieć, że się trochę wyspecjalizowałem, ale to w przyszłości zobaczymy, czy jeszcze będą trafiać takie silniki, czy nie. Jest jeszcze jeden tutaj w skrzyni, ale to tylko zapas części takich no, typu blok, typu głowica, typu inne korpusy, tak? W razie jakby coś było nie tak. Tu mamy złożone elementy do mycia, oczywiście do prania, do przesortowania i tak dalej. No a tutaj, no tak jak widzicie, no woda też Porobiła te wżery, ale za bardzo są zużyte wszystkie czopy, jeżeli, no nie wszystkie, ale większość czopów. Tutaj ma naprawdę głębokie zarysowania i no i nie puścimy tego dalej w ruch, albo bez szlifu, albo z drugim wałem. Puścimy to wtedy w ruch właśnie. No, rozumiemy, o co chodzi. Taka sytuacja. Trochę nie mam dzisiaj dnia do nagrań, no ale spróbuję. Zobaczymy, co dalej z tego wyjdzie. Tematem przewodnim dzisiejszego odcinka oczywiście będzie przygotowanie do żniw, jeżeli chodzi o kombajny zbożowe. Dwa małe bizony szykuje już tata. Ja ogarniam giganta. No i z gigantem jest bardzo dużo pracy, aczkolwiek niekoniecznie, no ale no narobiło się z nim coś ciekawego. Zanim do tego przejdę i Wam pokażę, e, chciałbym z tego miejsca bardzo podziękować za słowa otuchy, jeżeli chodzi o e, te moje uprawy. Fajnie mi tam podrzucaliście na maila, żebym się nie przejmował, jakoś to będzie, tak? Dzięki bardzo. Oczywiście dziękuję również tym, co bardzo mocno się z tego śmieją. Nie ma sprawy, też to biorę na klatę. No i teraz, jeżeli chodzi się o śmianie z czyjegoś przypadku, było takie słynne powiedzenie, nie śmiej się dziadku z czyjegoś przypadku, tak? Te powiedzenie jak najbardziej się sprawdza, bo o, zobaczcie. Śmiałem się z Fastraka, że się sikał pod siebie, a teraz mam za swoje, że tak powiem. Gigant zsikał się jeszcze gorzej, bardzo konkretnie się zsikał pod siebie. No i tutaj e, przyczyna tego wycieku, poważnego wycieku, jest mi bardzo dobrze znana. Jest to ten prawy hydrostat, który kiedyś, no nazwijmy to, rozlał się. Jak wyjeżdżałem pewnego dnia na koszenie, zaczęło się z niego lać po prostu ciśnieniowo, puścił ciśnienie, a teraz tutaj swobodnie przez cały sezon e, postoju od jesieni też wyrzucił z siebie prawdopodobnie większość oleju z hydrauliki. Eee, o co mu tam chodzi? Nie wiem. Zdejmiemy go, zobaczę, co jest grane. Obstawiam na te uszczelnienie czołowe, które jest zaraz przy wyjściu wałka. Inaczej nie może być, ponieważ ciekło tam po bębnie hamulcowym i tak dalej. Tak więc bierzemy się za to. No tutaj będzie to dosyć sporo pracy, żeby go wyjąć. Trzeba wypuścić jeszcze resztę oleju. E, ogarnąć, ogarnąć e, wszystkie tutaj te trociny, wymieść to, żeby można było w jakichś warunkach pod nim pracować i pomału dłubać, przygotowywać go do tych żniw. Jeżeli chodzi o więcej robót przy gigancie, to mamy do wymiany, tak jak widzicie, o, na bypassie kończone były zeszłe żniwa. Do wymiany jest cała rura wysypowa, ona już jest przetarta, pogięta, wygięta, przegniła klapka, tak więc to już jest koniec. Tutaj nic ciekawego nie da się z tego zrobić, a więcej elementów to standardowo. Trzeba przejrzeć filtry, nie filtry, pouzupełniać stany. Kolejny jeszcze problem, jaki tutaj jest, to wyciek z jednego rozdzielacza.
Tu o, wyciek z orbitrola. No, czyli po prostu zsikał się, tak? A jeszcze co ciekawego, tu leży kawałek sfilcowanego, wygiętego, pobitego lusterka oraz urwany L E D. Stało się tak, gdy cofałem Volvem e, w tu w miejsce postojowe i przyhaczyłem rogiem kontenera. No i narobiłem ambarasu. Samo życie. Pomału to jakoś wszystko wyszykuję na nowo i no i będzie szedł, tak? Więcej przypadków i ciekawych tematów tutaj nie ma przy nim. Chodził bez problemu do samego końca sezonu kukurydzianego. No jest taki brudny, czarny, bo to wiadomo, ukurzył się od stania to raz, a drugi raz ja po kukurydzy go po prostu nie myłem. Tak więc jest w tej takiej czarnym nalocie, jeżeli chodzi o kukurydzę. Dobra, biorę miotełę i inne rzeczy. Pomału to sprzątam i próbujemy wchodzić pod spód. Trochę się nawet rozpadało chwilę później. E, jakieś pięć litrów deszczu spadło na metr kwadratowy. Teraz tylko ziemniak, kukurydza. Te sprawy nam ratuje ten opad. Ale dobra, mniejsza. Mamy wyjęte, e, wyjęty, przepraszam, cały jeden hydromotor, tak jak mówiłem. I już sytuacja jest bardzo jasna i klarowna. Oczywiście, tak jak mówiłem, nie trzymał uszczelniacz od strony wałka. Tu jest taki uszczelniacz na takiej, na takiej dziwnej zasadzie działania. Już go chyba omawiałem. Mamy tu taką tarczę na sprężynach. Tu w środku wchodzi tuleja prowadząca. To jest obudowa. I tutaj ta część, ten rancik trze nam i dociska do tego pierścienia mosiężnego. I tutaj właśnie w trakcie obrotów, kiedy ten uszczelniacz stoi, w trakcie obrotów on jest smarowany i on też pilnuje, aby nie wydostawał się olej z wnętrza hydromotoru na zewnątrz. No i sytuacja wygląda tak, jak widzicie po tej powierzchni, jest bardzo podarta, porysowana. Kiedy to wchodzi tutaj, no nie będę wkładał, bo teraz nie będę mógł zaraz tego znowu wyjąć. Położymy, o. Ta część, czyli łącznik napędów, o, łącznik wałków, ona nie jest w żaden sposób zabezpieczona na tych wałkach, że ona nam się suwa jak chce na tym właśnie silniku i tak samo na wałku wchodzącym do zwolnicy. No i wyciera nam tutaj tą obudowę. Robi nawet taki zadzior i powoduje też takie, można powiedzieć, zaklepywanie. Rozbija nam po prostu ten materiał i ta tuleja prowadząca zaczyna nam zacinać uszczelniacz. Uszczelniacz się zatnie, nie dociska idealnie tą płaszczyzną do tego pierścienia i mamy gotowy wyciek. No i to właśnie się dzieje w tym hydromotorze. To była przyczyna całego tego wycieku. Co tu teraz z tym zrobić, żeby zapobiec temu? Trochę wezmę w tokarce te ranty, oczywiście ładnie pozbieram, pozałamuję. Tu muszę delikatnie też podtoczyć, naprawdę bardzo delikatnie, aby ten uszczelniacz dalej pracował. Teraz pracuje, bo on już jest ten wyciągnięty, tak na dobrą sprawę. Czekajcie. No chodź. O, zobaczcie. Tu są sprężynki, tu jest specjalny o-ring. Tu jest taki kołek prowadzący. O, i tutaj to wszystko nam wchodzi do tego. I tam właśnie to jest po prostu miejsce prowadzenia i on się w tym miejscu zacina, ponieważ tak jak mówię, jest rozbity rant. No i teraz to trzeba, mówię, delikatnie podebrać, żeby się przestał zacinać i ten uszczelniacz będzie dalej funkcjonował, pracował bez żadnego problemu, tak? O, o-ring wszedł, jest ok. Ale jak zapobiec temu, żeby to ponownie się nie wydarzyło, ponieważ właśnie ten łącznik, on tutaj się suwa, lata. Eee, muszę chwilę pomyśleć, czy zastosować jakiś dystans teflonowy, czy po prostu wziąć ten, o, ułożyć tak jak on idzie, jest idealnie. I nie wiem, czy czasem, i chyba tak też zrobię, wybiorę część tego frezu tutaj, jakieś dwa trzy milimetry zrobię wgłębienie, a tu zostawię tą część, aby się dalej opierał ten frez. Dalej się opierał o tą płytkę i wtedy nie będzie nam dotykał tej wewnętrznej części i po prostu nie będzie powodowało to zacinania się tego uszczelnienia. No taki mam pierwszy pomysł. Dalej jeszcze muszę to prześledzić, ale na dobrą sprawę ten frez powinien tutaj końcówką tych ząbków opierać się też na wałku, tak? Tu o, dochodzi do końca wyfrezowania i nie powinien mieć prawa tak dociskać do tego, ale wiadomo, tutaj siły pewnie są ogromne i, i nie zdaje to tak egzaminu, jak mówię. O, widać miejsce oporu. Tak więc spróbujemy może w ten sposób, bo wsadzając tam znowu pierścień, nie wiadomo, czy tam będzie miejsce na ten pierścień. No widzicie, no taka no ciekawa sytuacja co do tego. Co tu z tym wymyślać? Eee, no ryzyk fizyk. Podtoczę. Podtoczę w tym miejscu. Puścimy to w ruch. Zobaczymy, czy będzie się coś działo. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. No ja na ten moment nie jestem w stanie nic ciekawszego innego wymyśleć, bo właśnie nie wiem, jakie tu jest właśnie te dystansowanie. O, tu już są rowki tak wypracowane w tej części i w tej części, że to idealnie wskakuje na swoje położenie. O. I idealnie w środek to celuje, tak? Oj. Jak to zbiorę, no ale ta, ta część, ta część tylko, ta końcowa część, ta część tutaj nic prawie nie robi, tylko Tak, tutaj ta część nie dotyka, tylko ta właśnie końcówka. Ona najbardziej robi, ale też właśnie przy tym tu jest ten głębszy robek w tym miejscu, o, na końcu palca. Tu są takie punkty, bo tu była wspawywana przeze mnie tuleja z tym frezem, czyli tutaj nam obciera, tym rantem, tu wewnętrznym. Może śrubokrętem bardziej pokażę. Ten o, ten jest właśnie od tej krawędzi. I to podebrać dotąd tokarką i może nie będzie miało miejsca. Podebrać dwa milimetry w głąb i nie będzie miało później miejsca właśnie te rozbijanie tej obudowy i zacinanie tego uszczelniacza. Robić w ten sposób, złożyć, testować. Innego pomysłu nie mam. I tak jak mówiłem, tak też zrobiłem. Mamy takie wgłębienie, właśnie zatoczenie do tego, aby nie obcierało nam w pobliżu tej tulei prowadzącej od tego uszczelniacza. Mam nadzieję, że będzie to się sprawować. Tutaj zostawiłem wyżej próg, jeżeli chodzi o frez, żeby dochodził do końca tego frezu. Zastanawiam się też mocno właśnie, czy czasem no nie podłożyć tu czegoś, ale nie wiem, czy to się tutaj w ogóle wszystko zmieści. Chodzi o to, czy nie będzie za dużo e, towaru, czy po prostu uda mi się docisnąć e, hydromotor do zwolnicy. Jeżeli się znowuż uda, a będzie to zbyt ciasno, to może dojść do bardzo wysokiego tarcia i coś może się wydarzyć innego. Więc na razie spróbuję w ten sposób. Pasowałoby zrobić jakiś seger na wałku, na tym lub na tym wewnątrz zwolnicy, aby się ten cały łącznik oparł i nie jechał nam dalej, tak? No ale weź teraz wytocz wałek z hydromotoru i rozbierz cały hydromotor. Wytoczyć ten pierścień to nie jest tak łatwo w tak twardym wałku. To samo w tamtej strony, czyli chodzi o zwolnicę, albo też fajnie by było dać jakiś taki opór, jeżeli chodzi w środku, za frezem, żeby wjechał nam, oparł się o czoło wałka i byłoby po temacie. No ale dobra, spróbujemy, zrobimy praktykę w ten sposób. Jeżeli to nie zadziała, trudno, moja strata, mój błąd. No i może się to wydarzyć w trakcie żniw, w trakcie koszenia. Aczkolwiek yy, ta awaria powstała dopiero po dwóch latach od zmontowania tego hydrostatu, albo i trzech. Nie, dwa sezony temu to się wydarzyło. W zeszłym sezonie nic nie było, w kukurydzy nic nie było. Dobrze, dwa sezony temu to było. Tak więc no na jakiś czas może to wystarczy. No nie wiem, no sam biję się z myślami, jak to wszystko tutaj teraz się ułoży i jak to za, za, zadziała ten mój pomysł. Tak więc zostawiamy to tak jak jest. Za chwilę będę wkładał hydromotor. Muszę ładnie po, wyczyszcza, po, poczyścić wszystkie króćce, czy tam się coś nie dostało. No i montować. Kolejny Przypadek wycieku to już po prostu lata robią swoje. I tak jak mówiłem wcześniej, nie śmiej się dziadku z cudzego przypadku, czy tam z czyjegoś przypadku, to tak naprawdę no teraz no znowuż taki no traka trochę może z tego powstać gówno burza. To z tego co powiem. O, dzisiaj w odcinku to chyba dużo takich będzie tematów. <laughs> Słuchajcie, e, węże po czterdziestu latach eksploatacji, dobrze? czterdzieści, osiemdziesiąty czwarty, dwadzieścia trzy mamy. No, wiadomo, trzydzieści dziewięć lat eksploatacji już puszczają. Tu jest wąż spuchnięty przy zakuciu, tu jest poszarpany, znowuż ten drugi już jest pęknięty, też już przy zakuciu ma dość. Tak więc, o, tu trochę przytarty. Tak więc po trzydziestu dziewięciu latach eksploatacji, jak puściły, mogą, mają prawo, mogło się to wydarzyć. No a Fast Tracka mamy znowuż dwa tysiące czwarty rok. No to strach się bać, co będzie się działo z Fast Trackiem, kiedy on będzie w wieku giganta. Jeżeli dwadzieścia lat młodszy sprzęt już robi takie same e, przeboje z wężami, z wyciekami, jak, jak sprzęt, który ma czterdzieści lat. Oczywiście e, no, kombajn chodzi tylko parę dni w sezonie, tak? No aktualnie teraz, kiedy gigant jest u mnie, ale w, w czasach swojej świetności, w czasach P G R-u pewnie chodził dużo więcej, tak? No a Fast Track też nie ma przepracowane Bóg wie ile, tak więc długo by gadać, długo by gdybać o tym sprzęcie. Jest jak jest, co się złożyło, czas wymienić i nie ma co dalej gdybać. I kryzys wycieków w hydromotorze prawdopodobnie zażegnany. Nowe węże ułożone, zakręcone, wszelkiego typu i maści, ponieważ, tak jak mówiłem, po tych wszystkich latach pracy miały serdecznie dość. To już pokazywałem. Wszystko mamy tutaj złożone. Prawdopodobnie nie będzie się nic lało, ale przekonamy się o tym zaraz. Na ten moment idę, zakładam akumulatory, sprawdzam stan oleju w silniku, dolewam olej do hydrauliki. No i staram się uruchomić kombajn, aby nim stąd wyjechać, aby można było tu pod nim posprzątać. No i przestawić go na główną stodołę do napraw, czyli tam, gdzie stała siedemset jeden, tam gdzie gigant zawsze parkował, tak? Tam go chcę postawić na te kilka dni jeszcze, zanim wybuchną żniwa czy coś takiego. No i poogarniać resztę różnych tematów przy nim, jak te wybite lusterko, urwany L E D, kilka nieszczelności, orbitrol i tak dalej. Tak więc jeszcze jest na spokojnie co podłubać przy nim.
Ja wiem, umiem kamerę włączyć. No.
Naprawdę? Masz, no, działa.
Już? Już działa? No i ogień. Pierwsze odpalenie po kurwa zimie. <laughs>
Daniel, nie przeklinaj.
Przepraszam. Pierwsze odpalenie po zimie.
Ty! Coś się ciśnienie oleju nie podniosło.
Co ty gadasz?
No. Dlatego na razie zgasiłem. Dlaczego tak? Teraz, teraz znikam.
<laughs>
Płata. Nie, tu wszystko jest w porządku. A czemu ciśnienie oleju nie ma? Czekaj. Przecież olej jest normalny, ładny. To jaki ciul? Jak pamiętam, też tak ostatnio coś miałem, że
Ale co by było?
robić mu się nie chce.
<laughs>
No czekaj, zapalę jeszcze raz. No może zszedł po prostu olej mocno z silnika, tak? Spłynął.
No tak, no ty dopiero na chwilę to może zaraz... Zaraz będzie dobrze.
W teorii. Tu mamy specjalne schodki do chodzenia. Jep.
To może to trzymało.
No i mamy gościa na zewnątrz. Daniel, Daniel umył ręce. Już jest po robocie. Eee, parametry pracy w porządku. Ciśnienie bardzo dobre, ładowanie ok. Na luzie. No obroty, nie obroty, takie sprawy. Tak więc tu na razie wszystko gra. Niech pochodzi trochę. No i będę brał się pomału już za te wszystkie usterki. Muszę tu trochę posprzątać. Eee, no i to by było na tyle, jeżeli chodzi o wyciąganie kombajnu. Kurde, tak to rzucić to jak ebnie, że tak powiem. Tu powinien być łańcuszek gdzieś jakiś jakoś.
Uwaga, uwaga, uwaga. No nie było wyjścia. Opa. Zobaczmy. Sucho, nic nie kapie, nic nie leci. Niech trochę jeszcze pochodzi, ja go podtrzymam trochę na obrotach. I prawdopodobnie będzie temat z głowy, nie inaczej. Oczywiście zmiana przezbrojenia przystawki. Idę zobaczyć na górę, jak to wygląda. Czeka mnie bardzo dużo mycia. No cały kombajn jest brudny jak diabeł. Masakrycznie brudny. Bo ja na zimę kombajnu nie myję, tak? Tak więc no bardzo duże mycie przede mną. Wszystko uwalone, zakurzone od stania i nie tylko. Tak więc będzie co robić. Ale on fajnie chodzi. I na ten moment kombajn zostaje tutaj. W następnym odcinku będę się brał po kolei za właśnie wszelkie przekładki, jeżeli chodzi o te napędy, nie napędy, klepiska, wszystko co związane było z kukurydzą. Będę przekładał cały łańcuch przenośnika pochyłego, bo ten już, jakby tak nie patrzeć, to za bogaty w listwy nie jest, ale mam cały drugi zapasowy. Oczywiście również biorę się za uszczelnienie orbitrola oraz rozdzielaczy. I to będzie wtedy na tyle, jeżeli chodzi o taką akcję uszczelnianie. Jeszcze też, no to co mówiłem, jest do zrobienia. I ostatnia rzecz, którą dopatrzyłem i tak nie, nie zwracałem wcześniej uwagi na to, ale zobaczcie, Pęknięta obręcz oraz tu pęknięta podpórka felgi, czyli rozpękana felga. Eee, w kombajnach są całkiem inne obciążenia i te felgi powinny być o wiele mocniejsze, o wiele grubsze. Ta tutaj niby jest wzmacniana tymi różnymi wstawkami fabrycznie, ale to nie jest jeszcze to. No i druga strona medalu jest też taka, że ile ton przetargały te felgi i te koła, znaczy całe koła nie, bo opony są zmieniane, ale ile to przetargało, nikt tego też nie wie, tak? Do tego doszła duża, ciężka przystawka sześciorzędowa. No i po kolei, po kolei, no i pomału właśnie wychodzą takie kwiatki. Trzeba zastosować inne felgi, prawdopodobnie z jakiegoś innego kombajnu zastosuję jakieś nowsze. No i czeka mnie przekładka opon. No ciekawe zadanie, po raz kolejny. No i będzie kombajn wtedy jak trzeba. Jeszcze wiadomo, rura wysypowa, no jeszcze to, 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 tamto i tak po kolei, po kolei trochę się tego już nazbierało. Głównie gruntowne mycie. To jest priorytet tutaj. Naprawdę nie lubię, jak jest taki sprzęt brudny. Ta rura z tą, z tą, z tą zaślepką to już w ogóle jest szkoda gadać. A co tam się dzieje? Tam jakaś impreza się dzieje poważna. Zaraz zobaczymy, co tam chłopaki robią na warsztacie. I to we wtorek, drodzy widzowie. O, tutaj leży banieczka. Ech, nie mam światła. Banieczka z trutką na myszki. Jeszcze kilka słomek z kukurydzy, różne takie rzeczy, mimo że go czyściłem, sprzątałem. To wiecie jak jest. Zawsze coś się człowiek, zawsze coś człowiek ominie, przepuści. Ale wygrzebiemy, wyczyścimy. Będzie jak trza. A co wy tu chłopaki robicie?
A ryby se smażymy.
Uuu, i to tak przy wtorku?
No, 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 przyjechały to.
No wiadomo, e, moment, e, rybka lubi co? Pływać.
Lubi.
<laughs>
No ciasto, bułeczki. Ciasto, bułeczki, olej.
Do piątku nie będę.
Orzeszku włoski. Co to jest, sielawa, ta?
Sielawa. Będzie, będzie leżeć, się zepsuje.
<laughs> No ta. Dobra, i to tu już na tyle. <laughs> No i na koniec tego materiału, drodzy widzowie, chcę jeszcze poruszyć jedną ważną kwestię. Znając życie, spodziewam się tego, że w komentarzach będzie to jedna wielka fala podpowiedzi typu sprzedaj ten kombajn, zezłomuj go, po co robisz tego trupa i tak dalej i tak dalej. No i drodzy widzowie, taka pewna zależność tutaj istnieje. Kiedy naprawiam kierowca, kiedy naprawiam właśnie teraz giganta, jakieś inne sprzęty, inne ciągniki, maszyny, które użytkuję u siebie, zazwyczaj właśnie tak jest, że, że jestem właśnie w ten sposób, yy, no i jest mi w ten sposób podpowiadane, tak? A kiedy remontuję silnik John Deere'a, czy coś związanego z nowszą motoryzacją, to takich komentarzy nie ma. Cisza.
No, silnik się zużył, a to było źle zrobione, a tutaj to się stało. Nie ma takich komentarzy typu sprzedaj ten złom, na Hugo robisz tego trupa i tak dalej i tak dalej. Bardzo ciekawa zależność. Jakbyście mogli, powiedzcie coś o tym w komentarzach, podrzućcie temat, dlaczego tak jest, o co tutaj chodzi, bo dla mnie to jest no, no taka śmieszna sytuacja. Naprawdę. Przy naprawach John Deere'a nikt złego słowa nie powie, a przy tych moich starszych wszystkich sprzętach, no wiadomo jak jest. Szczególnie tyczy się to właśnie kierowców. Bo jak dla mnie z tym John Deere'em to jest taka identyczna sytuacja w porównaniu do tych moich starszych sprzętów. Tak jak przykładowo tu mamy yy, bardzo dobre porównanie do K siedemset numer dwa, gdzie silnik też był zalany wodą od stania, po prostu pod gołą chmurką, ten też gdzieś musiał stać. No i co? I czy to John Deere, czy Kirowiec, też trzeba rozebrać, też trzeba zrobić, też się psuje. No tylko jedyne co, no to to jest strasznie, strasznie kół, wiadomo co, drogie. To w naprawie jest tak drogie, że oj, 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 oj. Z tego tytułu też mam jedną sytuację, jeżeli chodzi o części, wyliczenia cen części, yy, przeliczenia, wyceny, wszystko co teraz robię przy tych silnikach, potrafiłem, potrafię, no. Nauczyłem się tego, jeżeli chodzi o te wyceny, to powiem Wam szczerze, że te silniki się kompletnie nie opłacają. A może dokładniej na ten temat opowiem już w następnych odcinkach, to Wam da dużo do wymyślenia, drodzy widzowie. Ostatnim jeszcze wejściem powiem Wam, ekipa, że szykują się bardzo duże zmiany u mnie w gospodarstwie. Mega zmiany, ale tu nie chodzi o sprzęt, tylko yy, o całokształt. No i to już prawdopodobnie w najbliższych odcinkach postaram się powiedzieć, pokazać, bo sytuacja zmienia się w pewien sposób, ale to już niebawem. Do następnego. Cześć!